Alarm! Medialna egzekucja księdza, twórcy Szlachetnej Paczki. Jacek Łęski, zaczynamy. To był lincz, nagonka, mówią ci, którzy atakom na księdza Jacka Stryczka przyglądali się z bliska. Oni mają pieniądze i możliwości, dodaje kapłan, twórca Szlachetnej Paczki. Z dnia na dzień musiał odejść z organizacji, którą tworzył od podstaw. Wyrok wydały lewicowo-liberalne media. I choć po kilku latach śledztwo umorzono, nikt nie zdobył się nawet na to, by powiedzieć przepraszam.
Stałem się problemem w Szlachetnej Paczce.
Już miał myśli samobójcze i zobaczyłem wrak człowieka.
Koloratka zaczęła przeszkadzać. Ja to tak odebrałem.
To był wprost lincz, medialna egzekucja.
Ekstremalna droga krzyżowa. Dzieło księdza Jacka Stryczka. On je wymyślił i wprowadził w życie.
Ekstremalna droga krzyżowa, czyli jaka?
Ekstremalna droga krzyżowa, czterdzieści kilometrów samotnie albo w skupieniu i w nocy, czyli ekstremalnie.
Ale nawet taki wysiłek wydaje się być zaledwie rozgrzewką, jeśli zestawić go z inną historią księdza Stryczka.
Myślę, że najtrudniejszym zadaniem, jakie w życiu stało przede mną, to było zorganizowanie Szlachetnej Paczki.
Akcja znana nie tylko w Polsce, przedstawiać właściwie jej nie trzeba. To dzieło na jednym z krakowskich osiedli zaczynała grupka zaledwie kilku osób.
Dopiero no, po kilku latach słynny Real Madryt i Jerzy Dudek pomogli na tyle, że nabrało to rozmachu i nabrało takiej skali ogólnopolskiej.
Para prezydencka co roku włącza się w tą piękną i niezwykle wzruszającą akcję.
Angażowali się niemal wszyscy. Para prezydencka, sportowcy, aktorzy, miliony ludzi i z roku na rok coraz większe światowe korporacje.
Przez lata stworzył rzeczywiście wielki ogólnopolski ruch społeczny, który zmienił pojęcie pomocy. I to może był taki moment krytyczny, kiedy ruch społeczny, kiedy żywy Kościół zamienił wielkie charytatywne przedsiębiorstwo.
No, wydaje mi się, że paru osobom w życiu pomogłem, a i tak zostałem sam.
Lincz, medialna egzekucja, bo tak, pisano tak: mroczne oblicze twórcy Szlachetnej Paczki, pełna agresja, jakieś okrucieństwo, patologiczny mobber.
Bywały tygodnie i miesiące, że po prostu leżałem i wstanie z łóżka było dla mnie wysiłkiem.
Zaczęło się jesienią dwa tysiące osiemnastego roku od tego tekstu. Autor Janusz Schwertner. Miejsce portal Onet.
Chyba i tak niewiele bym był w stanie zrobić, bo kim ja jestem w kontekście ogromnego potentata, jakim jest Axel Springer? Co ja w ogóle mogę? Oni mają tyle pieniędzy, tyle zasięgów, takie możliwości. Kim ja jestem sam jeden?
Ruszyła lawina, choć nie było wyroku, nie było nawet prokuratorskich zarzutów.
Znane powiedzenie, że człowieka jak muchę można zabić gazetą, w tym przypadku był to portal.
Zrobiła z tego nagonka. Oczywiście, tak jak mówię, bazująca także na niedostatkach charakteru Jacka. Każdy popełnia błędy, również w zarządzaniu.
Cała prasa poleciała sobie, cytując, że mobber. Nie mają takiego prawa. On nie był skazany za to.
Minęły cztery lata. Śledczy badali sprawę, przesłuchali ponad siedmiuset pięćdziesięciu świadków i nic.
W związku z tym do prokuratura w istocie nie miała innego wyjścia, jak tylko umorzyć tę sprawę.
Przez cztery lata słyszeliśmy, że w ogóle to, co Onet napisał, to jest właściwie tylko wierzchołek góry lodowej, że za chwilę będą kolejne sprawy, że będziemy mieli do czynienia z no, gigantyczną aferą. No nic takiego się nie wydarzyło.
Do dzisiaj nie potwierdzono nie tylko ani jednej ofiary, ani, ani jednej historii, kiedy bym kogoś skrzywdził.
Takie są fakty. Rozmawiamy z autorem tekstu, który wprawił w ruch maszynę medialnej egzekucji.
Ale czy pani wie, że sprawę będzie teraz rozstrzygał sąd, czy to też pani jest tak przygotowana do tematu, że nie wie pani o tym?
Aha, teraz pan mówi, że sprawę będzie rozstrzygał sąd, a wcześniej nie mieliście problemu, żeby sami ją rozstrzygnąć.
To jest jakieś absurdalne pytanie.
Pracownik Onetu najwidoczniej uznał, że najlepszą obroną jest atak.
Pani zadaje propagandowe pytania.
To jeszcze raz. Ksiądz Jacek Stryczek nie usłyszał żadnego prokuratorskiego zarzutu. Sąd oczywiście zbada sprawę, bo na decyzję prokuratury wpłynęło zażalenie. Normalna procedura.
Świadkowie, którzy wystąpili w tym pierwszym tekście z dwa tysiące osiemnastego roku, oni mieli takie same zarzuty jak wówczas ksiądz, ksiądz Jacek Stryczek. Czyli świadkami, świadkami tego człowieka były osoby, Niewiarygodne.
Gigantyczna odpowiedzialność wszystkich moich informatorów.
Po latach okazuje się, że Schwertner zdawał sobie z tego sprawę, ale celowo w swoich tekstach o tym nie wspomniał. To fragment maila, do którego dotarli dziennikarze Dziennika Polskiego. Tak pracownik Onetu odpisał alarmującej go kobiecie.
Starałem się o tym napomknąć, ale świadomie zdecydowałem, by skupić się na źródle problemu, systemowym.
Dziś Schwertner sugeruje, że mail dostał już po swojej pierwszej publikacji.
Ale wie pani, kiedy był mail, a kiedy tekst?
Ale, ale po tekście wielokrotnie pisaliście o tym.
Ale wie pani, czy nie wie pani?
Ale wiem, oczywiście, że wiem. Ale później wielokrotnie miał pan okazję do tego, żeby poinformować opinię publiczną o sytuacji.
Nie znalazłem żadnej ofiary. Żadnej. To jest temat. Skoro nie ma ofiary, a jest winien.
To Paweł Zastrzeżyński, dziennikarz, który sprawą zajmuje się niemal od początku, ale nie śpiewał w jednym chórze ze Schwertnerem i spółką, a to wcale nie było takie proste.
Miesięcznik Press zrobił wręcz nagonkę na dziennikarzy, którzy wspierali księdza Jacka.
Jest taka książka, nazywa się Trolle Putina. I tam jest taka koncepcja, że jeżeli wskażą jakąś osobę, która jest dla nich wrogiem, to należy ją zaszczuć, tak aby nie miała siły się bronić, aby była chora, aby była bezbronna. Tak wygląda moje życie przez te cztery lata.
Chwilę po publikacji ksiądz Stryczek przestał być prezesem Stowarzyszenia Wiosna i Szlachetnej Paczki. Władzę przejęła część współpracowników.
Wpada Joanna Sadzik i krzyczy na mnie: wynoś się.
A do tej pory Joanna Sadzik była dla księdza?
No, pracowała w zarządzie. Tak, taka nastąpiła gwałtowna zmiana.
Ładujemy swoje akumulatory.
Joanna Sadzik to dziś prezes organizacji.
I wiadomo, że Szlachetna Paczka była z koloratką. I w tym momencie zostało to przyjęte przez struktury lewicowe. Po prostu wzięte.
To jest praprzyczyną właśnie to, że on stał na czele, nie bał się, pokazywał się i że to mogło być kojarzone także z dobroczynną działalnością no, opluwanego w naszych czasach Kościoła katolickiego, więc to chyba nie był przypadek.
Rodzi się pytanie, kto na tym skorzystał, po co to wszystko było zrobione?
Tropów jest kilka.
W pewnym momencie pojawiły się ogromne pieniądze wpłacone przez absolutnych gigantów światowego biznesu w granicach dwudziestu milionów. No to jak nie wiadomo, o co chodzi, to już wiemy.
W pewnym segmencie, powiedziałbym, dobroczynności Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy nie miała żadnej innej konkurencji poza Szlachetną Paczką. Ja nie wiem, czy tylko i wyłącznie to jest historia o tym, jak silne mogą być media, jak bywają niegodziwe, ale też, też historia, jak media są w stanie za pomocą pewnego rodzaju medialnej zasłony dymnej e, ukryć istotę sprawy. Więc to jest raczej, powiedziałbym, historia o mistyfikacji.
Historia, która zrujnowała jego życie.
Śledzi pani losy Szlachetnej Paczki?
Troszkę mniej, bo to nadal boli, że, że go tam nie ma.
Mogli mnie zniesławić, mogli mi odebrać poczucie własnej wartości, mogli mi odebrać przyjaciół, życie i zdrowie, ale nigdy moje ideały.
Być może rzeczywiście komuś przeszkadzała koloratka twórcy Szlachetnej Paczki, a może chodziło o pieniądze. Autora nagonki, jak widać, nie opuszcza dobre samopoczucie albo robi dobrą minę do złej gry. Mają Państwo okazję sami ocenić jego postawę. Kolejny alarm w środę o dwudziestej piętnaście. Do zobaczenia.